Cześć! Dzisiaj przygotowałam dla Ciebie stylizację streetwear, czyli inaczej styl uliczny, która będzie odpowiednia dla jasnej wiosny oraz jasnego lata, ale z wpływami od jasnej wiosny. Dlaczego mamy tutaj jasny, beżowy odcień trenczu, białą, zwykłą koszulkę oraz jasne, niebieskie dżinsy? Taka stylizacja świetnie podkreśli urodę najjaśniejszych typów kolorystycznych, czyli właśnie jasnej wiosny i jasnego lata. Dlaczego jasne lato powinno mieć wpływ od jasnej wiosny? Ponieważ mamy tutaj beż. Gdybyśmy beż zamienili na jasną szarość, stylizacja byłaby idealna dla jasnego lata. Jeśli nie wiesz, jakim jesteś typem kolorystycznym, chciałabyś sprawdzić, czy masz w swojej szafie odpowiednie kolory, bo podczas analizy kolorystycznej robię mini przegląd szafy. Wysyłasz mi swoje zdjęcia w różnych kolorach i ja każdą z tych rzeczy ocenię, czy jest dla Ciebie odpowiednia, czy też nieodpowiednia. Dodatkowo dowiesz się, jakie kolory są dla Ciebie odpowiednie, jakie wybierać kolory kosmetyków kolorowych, jakie na jasną bazę ubraniową, na ciemną bazę ubraniową, a nawet ocenię Twój kolor włosów. Zdecyduj się na analizę kolorystyczną online. Do zobaczenia!